Witam ponownie. Dziś krótki film. Chciałem pokazać właśnie nowy sterownik, który do mnie dotarł. Jest to sterownik z firmy Technix do tych nowych kotłów, które też posiadam w ofercie, oczywiście kotłów peletowych, czyli palnik SV200, ale dedykowany do peletu z autozapalaniem. Tak więc myślę, że taki krótki materiał pokazujący, że wyszło coś nowego, że będzie rozbudowywany, będzie dokładane nowe funkcje. Jakby ktoś właśnie szukał, bo była wersja Black, która była dość podstawowym sterownikiem i jest podstawowym sterownikiem. Tutaj już mamy dość duży ekran, ekran 7-calowy, tak więc taki krótki materiał pokazujący. Włączmy sobie, żebyście mogli zobaczyć. Widzicie, Argo Speed w Technix włącza się. No i widzicie duży ekran kolorowy, dotykowy. Ale zanim jeszcze dalej pokażemy, co w tym sterowniku możemy znaleźć, zapraszam Was na stronę cokamar.pl, gdzie kupicie ekogroszek na zimę. Duży wybór. Wydaje mi się, że warto zajrzeć, warto zobaczyć. No, sezon za pasem, tak więc zajrzyjcie cokamar.pl, a my przejdźmy do naszego sterownika. Jak widzicie, duży ekran, ja specjalnie mam miarkę, będę chciał Wam pokazać. Zobaczcie sobie, sam ekran ma 15 cm, tak więc wydaje mi się dość duży. Sporo niezagospodarowanej przestrzeni według mnie, ale myślę, że to z biegiem czasu będzie poprawiane i będą nowe funkcje dodawane, tak więc żebyście widzieli. Mamy start, stop, mamy tutaj całe menu, tak więc, ale co też ciekawe, przynajmniej ja nie spotkałem w innych sterownikach instrukcji obsługi w formie, że tak określę, elektronicznej na sterowniku. Tak więc tutaj mamy dane oczywiście serwisowe, co mamy, co może obsługiwać. Dalej podłączenie zaworu mieszającego, tak więc wydaje mi się, że taka instrukcja elektroniczna pokazana krok po kroku jak najbardziej w porządku i fajnym rozwiązaniem. W innych sterownikach tego nie widziałem, tak więc to na pewno na duży plus. Oczywiście jak co podłączyć, to Wam pokażę. Jak wiecie, mam kocioł właśnie też peletowo ekogroszkowy, bo to jest oczywiście dwa w jednym. Tak więc też Wam będę chciał pokazać. O, widzicie tutaj wszystko co jak, tak więc wydaje mi się całkiem fajnym rozwiązaniem. No i jak widzicie tutaj też dodatkowo, który przewód do czego i jak podłączyć. No, całkiem ciekawe rozwiązanie, wydaje mi się nie najgorsze. Jakieś podstawowe nastawy, Menu zaworu. Słuchajcie, mówię, krótki film pokazujący, że jest już coś takiego, jakby, bo wiele osób, wiem, że szukało kotła, ale im ten sterownik, który był poprzednio, nie odpowiadał z racji, że chcieli mieć trochę bardziej rozbudowany, tak więc tutaj takowy mamy, mówię, duży, kolorowy ekran, ekran dotykowy, całkiem, mówię, nie najgorsze rozwiązanie, menu testowe, no, myślę, że jak najbardziej jest ok. Oczywiście zobaczymy w praktyce, jak będzie sterował procesem spalania, bo to dla nas, myślę, że jest dość kluczowym elementem całości, tak więc to mówię, krótki film pokazujący, mówię, temperatury, temperatura zaworu, temperatura, wiadomo, bojlera, spalin, tutaj mamy ilość, procent modulacji, czyli w tym, no wiadomo, że to jest w tym momencie 53, ale tu mamy, że tak określę, fazę jakby rozpalania, tak? Tak więc tutaj sobie kocioł, mówię, on ma oczywiście auto zapalanie, ma też wbudowaną te nowe palniki, które też gdzieś tam na stronie możecie u mnie kupić właśnie SVK. Ma możliwość już autozapalania czy peletu, czy ekogroszku. Ja sam korzystam z ekogroszku obecnie, sam mi się rozpala, sam mi się gasi. Bardzo fajne rozwiązanie, tak więc na pewno to polecam. Krótko dosyć ten proces rozpalania trwa, bo w granicach, jak już widzieliście zresztą film był na ten temat, rozpalanie trwa w granicach 5-7 minut w ekogroszku, wydaje mi się dobrym wynikiem. Tak więc, tak jak mówię, krótkie pokazanie oczywiście temperaturę, możemy sobie tutaj bojlera wyłączyć, włączyć, podwyższyć, no tak więc tak to mniej więcej wygląda. O. No i tutaj mamy jeszcze tryb pracy dobowy, no i mówię kilka takich, mówię, ja sam go do końca nie znam, o, tryb pracy, właśnie tutaj mamy strefy tak zwane czasowe, że możemy sobie ustawić, w jakich godzinach, jaka temperatura, czy ma nam pracować, czy ma nam grzać, tak więc o, i zawsze instrukcja obsługi wydaje mi się całkiem sensowne, tak więc zobaczymy, jak to oczywiście będzie się w praktyce zachowywać. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, mówię, całe jak ustawiać ten sterownik, co z czym się je, do czego jest, będę w kolejnych oczywiście filmach Wam opowiadał. Tu jeszcze dodatkowo widzicie internet, który mam niepodłączony, dlatego też ta ikonka nie jest aktywna i termostat też jeszcze nie podłączony, z racji, że dopiero do mnie sterownik dotarł. Tak więc macie pytania, piszcie, dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Mówię, duży ekran, 7 cali, dużo, dużo jeszcze wolnej przestrzeni, przejrzysty, tak więc jak najbardziej jest ok. A my cóż, tak jak wspomniałem, zapraszam Was na stronę cokamar.pl, gdzie kupicie właśnie ekogroszek na zimę, a sezon powiedzmy zakupowy myślę, że już trwa. My widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!